Witajcie w Ekoodkryciach i Wynalazkach. Na myśl o dzisiejszym wynalazku zrobi się ciepło na sercu każdemu, kto pragnie, by nasza planeta pozostała zielona. Dowiemy się więcej o elektrowniach geotermalnych. Miejsca, w których woda wypływa z ziemi podgrzana przez procesy geotermalne, czyli gorące źródła, miały zastosowanie praktyczne, duchowe i społeczne już od prehistorii. Podczas wojen bywały nawet strefami neutralnymi, w których wojska obu stron w przerwie od naparzania się wspólnie parzyły sobie tyłki. Począwszy od czternastego wieku, ich energię zaczęto wykorzystywać do ocieplania okolicznych miejscowości. Używano nawet ogrzewania podłogowego, gdzie gorąca woda przepływała kanalikami pod posadzką, ogrzewając pomieszczenia powyżej. Ale dopiero w roku tysiąc dziewięćset czwartym energię geotermalną po raz pierwszy udało się zamienić w prąd elektryczny. Na ratunek ekologii przybył książę na białym koniu z porcelany. Książę Piero Ginori Conti nie chciał bowiem wypalać ceramiki w ślad za zamożną rodziną, tylko żeby wypalił jego własny biznes. W jego miasteczku Larderello w sercu Toskanii gorące źródła stały gęsto jedno przy drugim jak paczkomaty. Postanowił więc odebrać darmową przesyłkę z wnętrza ziemi. W miejscu wylotu pary postawił małą turbinę, podłączył generator, do niego żarówki i z zapartym tchem patrzył, jak jedna po drugiej rozbłyskują światłem, a on przechodzi do historii. W miasteczku postawił elektrownię, która do dziś jest jedną z największych elektrowni geotermalnych na świecie. Ale skąd w zasadzie ta energia? Początkowo z każdym kilometrem w głąb ziemi temperatura rośnie o trzydzieści stopni. Ciepło to jest wytwarzane przez rozkład promieniotwórczy zawartych w niej pierwiastków oraz tarcie powstające na granicach płyt kontynentalnych. Po zrobieniu głębokiego odwiertu w miejscu o wysokim potencjale geotermalnym można cyklicznie wypompowywać z niego gorącą wodę lub parę, która napędza elektrownię, a następnie w zamkniętym obiegu wpompowywać ją z powrotem do ponownego ogrzania. Czysta, zielona energia geotermalna staje się coraz bardziej popularna. Jest niezależna od pogody i od pory dnia, a także cicha, ponieważ pracuje pod ziemią. Wykorzystując jedną dziesiątą procenta ciepła generowanego przez Ziemię, można by zaspokoić potrzeby energetyczne ludzkości przez dwa miliony lat. Ja natomiast mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek zaspokoił Wasze zapotrzebowanie na ekologiczne ciekawostki. Do zobaczenia!